Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie u mnie na kanale i zapraszam Was do oglądania odcinka dotyczącego top ulubieńców listopada. Przedstawię Wam dziesięć swoich najfajniejszych propozycji z ubiegłego miesiąca, w którym znajdą się zarówno propozycje do makijażu, jak i pielęgnacji. W pierwszej kolejności opowiem o kosmetykach do makijażu, później przejdę do pielęgnacji, a na samym końcu przedstawię Wam zapach, który ostatnio bardzo polubiłam. I zacznę od kosmetyku takiej hybrydy dwa w jednym, ponieważ jest to błyszczyk, który też jest takim ratunkiem, balsamem do ust z marki Eveline z tej serii Egipski Cud. Ja już wcześniej pokazywałam produkty z tej serii i one rzeczywiście są bardzo fajne, też mi często piszecie, że lubicie bardzo tą serię i również się pod tym podpisuję. Słuchajcie, jeżeli macie przesuszone usta, czy przez maseczkę, czy przez sezon kaloryferowy, to bardzo fajnie jest nałożyć sobie odrobinę tego balsamu zarówno na usta, jak i też dookoła. Ja ten patent też stosuję na przykład wieczorem przed pójściem spać i dzięki czemu, kiedy budzę się rano, to usta są gotowe na to, żeby przyjąć jakiekolwiek kosmetyki do makijażu, ponieważ ja mimo tej całej pandemii i tak się maluję w domu dla własnej przyjemności, dlatego żeby pięknie wyglądać dla męża i się poczuć po prostu lepiej, więc jeżeli macie ochotę zadbać o swoje usta albo po prostu przygotować je pod makijaż i macie podobnie do mnie, to polecam. Teraz przejdę do kosmetyku, z którym się bardzo polubiłam na co dzień i służy on już stricte do makijażu, a mianowicie będzie to eyeliner żelowy w słoiczku z marki Anastasia Beverly Hills. Przede wszystkim polubiłam go ze względu na taką puchatą, aksamitną, atłasową wręcz konsystencję, z którą się niezwykle łatwo pracuje i nigdy nie wyobrażałam sobie, że będę tego typu eyelinerem malować sobie kreski każdego dnia. Uważam, że jest on niesamowicie wybaczający, można stosować poprawki, nie zastyga on aż tak szybko jak większość eyelinerów tego rodzaju. Bardzo, ale to bardzo przyjemnie się z nim pracuje, więc jeżeli szukacie czegoś zarówno na co dzień, jak i na jakieś takie większe wyjścia, to wydaje mi się, że to będzie naprawdę dobre rozwiązanie. Co więcej, poleciłabym ten produkt również makijażystkom, zwłaszcza tym początkującym z kreskami. To jest coś, co ułatwi Wam pracę, dlatego że ten liner jakby nie szarpie tak Waszych powiek, tylko jest niezwykle miękki, atłasowy. Dodatkowo stopień intensywności możecie budować. Śmiem twierdzić, że nawet przy powiekach dojrzałych do samodzielnego zastosowania on się bardzo dobrze sprawdzi. Kreska sama w sobie już przez formułę tego kosmetyku wychodzi o wiele bardziej atrakcyjna. Następnym kosmetykiem, który Wam pokażę, jest coś, czego nie używam aż tak długo, ale muszę przyznać, że długo się na to czaiłam, dlatego że widziałam już ten produkt u swojej kursantki Angeliki, którą serdecznie pozdrawiam i właśnie od niej podpatrzyłam super paletę do konturowania. Jest to marka Pupa, czyli też jeżeli chodzi o cenę, to nie wychodzi ona aż tak drogo i słuchajcie, kolory tutaj zawarte to dla mnie jest totalny sztos. Mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że jest to dotychczas najlepsza paleta do konturowania, z jaką kiedykolwiek pracowałam.
Mamy tutaj cztery kolorki. Jeden to jest taki jasny śmietankowy, który może służyć zarówno jako taki śmietankowy zapasowy cień do powiek, albo po prostu taki puder stricte konturujący. Mamy tutaj też najdelikatniejszy rozświetlacz, jaki posiadam, po prostu mega subtelny, który nie oszpeci skóry dojrzałej, co jest bardzo rzadkie i niespotykane, czyli nie wchodzi w pory, w zmarszczki i rzeczywiście daje taki niezwykle subtelny blask, czyli możemy go nałożyć zarówno na kości policzkowe, nie podkreślając zmarszczek, albo też omieść delikatnie całą twarz, uzyskać efekt bardzo subtelnego strobingu. Dodatkowo mamy bronzer ocieplający karnację i bronzer konturujący. Natomiast to, co wyróżnia tą paletę na tle konkurencji, to jest to, że krycie jest tutaj bardzo subtelne, delikatne i przy totalnie minimalnej ilości produktu możemy uzyskać przepiękny efekt dosłownie rzeźbienia twarzy. Ja często jak Wam się pokazuję w filmach, to aż powiem szczerze, że się dziwię, że nikt na to jeszcze nie zwrócił uwagi, że często jak mam bronzer, to on wypada w kamerze jakby był taki pomarańczowy i mam wrażenie, że w końcu udało mi się zniwelować ten efekt, bo dzisiaj zastosowałam ten chłodny i odrobinę tego cieplejszego i to będzie idealny bronzer do nagrań. No i myślę, że zarówno dla kobiet dojrzałych, które lubią się konturować, jak i dla makijażystek to jest totalne must have. Teraz kosmetyk, który na pewno jest już Wam dobrze znany, dlatego że ja dosyć często go pokazuję u siebie na kanale, a to dlatego, że go często używam. I wiem, że część z Was stwierdzi, że to taki odgrzewany kartofel i bez sensu, po co w ogóle o tym mówię. Natomiast w ostatnich testach mówiłam, że co chwilę jakiś puder tani mi się nie sprawdza, bo po prostu tak jest i uważam, że w puder warto zainwestować troszeczkę więcej. I to, co mnie nigdy nie zawodzi i zawsze tego używam na jakieś większe wyjścia i nie tylko, bo na co dzień również jest to bardzo wydajny produkt, jest to puder z Laury Mercier. Lubię go dlatego, że moim zdaniem wygładza pory, jeżeli się go będzie tak wtłaczająco nakładać. Jest bardzo uniwersalny, a dodatkowo tak upiększa jeszcze koloryt skóry. Jeżeli podkład nam wszystkiego nie zakryje, to on dodaje taką leciusieńką, jeszcze taką wygładzającą warstwę, co ja bardzo lubię. Myślę, że jeżeli szukacie dobrego pudru, takiego raczej trochę matującego, ale nie na taki mur beton, to będziecie naprawdę zadowolone. Co jest też na duży plus, to on kiedyś kosztował około dwieście trzydzieści złotych, a teraz jak dobrze poszukacie, to możecie go dorwać nawet poniżej stu siedemdziesięciu złotych. Dlatego uważam, że za tą cenę naprawdę warto. Kolejną świetną rzeczą, która co prawda nie jest nowością na rynku, ale jest nowością u mnie w studio, ostatnio już zresztą Wam ją pokazywałam, będzie to paleta cieni, którą w szczególności chcę zarekomendować wszystkim fankom makijażu użytkowego, makijażystkom i kobietom dojrzałym, które już mają dosyć beży, brązów i tak dalej i chcą przemycić do swojego makijażu powiek coś więcej. To słuchajcie, muszę Wam polecić paletę z Affectu Sweet Harmony. Jeżeli miałabym porównać ją do palety na przykład New Nude z Huda Beauty, to uważam, że jakościowo to jest w zasadzie, no nawet nie, że to samo, bo bym powiedziała, że ta paleta jest po prostu lepsza, także myślę, że tutaj Affect bije na głowę niejedną zagraniczną markę. Jeżeli chodzi o dopasowanie kolorów, to one wszystkie ze sobą się pięknie łączą, ładnie pasują.
No i pomimo tego, że ta paleta ma dużo jakby zalet, to jeszcze dodatkowo jest to, że bardzo fajnie pachnie. No i przyjemnie się z nią pracuje. Naprawdę myślę, że marka Affect jest taką firmą bardzo niedocenianą. Oni nie mają wygórowanych cen, ale jednocześnie mają świetną jakość. Podobno ta firma jest bardzo znana na świecie, a tylko w Polsce nikt o niej nie mówi. No dobra, może nie, że nikt, ale mogłaby być po prostu bardziej znana. Teraz zgrabnie przejdę do tematyki pielęgnacji i przedstawię Wam produkt dla równowagi tani. Będzie to płyn dwufazowy z polskiej marki Marion. Jest to już moje drugie opakowanie. Kupuję to sobie w przydomowym markecie Dino. Kosztuje w granicach sześć pięćdziesiąt i uważam, że jest to bardzo dobry płyn dwufazowy, warty przetestowania. Jeżeli jeszcze nie używałyście, a używacie na przykład tego z Ziai, to moim zdaniem ten jest o wiele fajniejszy, w korzystnej cenie i ja zawsze stosuję sobie takie płyny dwufazowe wtedy, kiedy mam nieco mocniejszy makijaż, doklejone sztuczne rzęsy, ciemniejsze cienie do powiek, to zanim zacznę używać te wszystkie olejki, żel do demakijażu i tak dalej, to najpierw pierwszą warstwę usuwam właśnie za pomocą czegoś tego typu. Także polecam wypróbować. Kolejną rzeczą, która jest również łaskawa dla naszych kieszeni, jest to maska w płachcie marki Hada Labo. Uważam, że jest ona jedną z najlepszych masek w płachcie, o ile nie najlepszą, w takiej drogeryjnej cenie, czyli w granicach dziesięciu do dwunastu złotych. Ja ją kupuję w Rossmannie, jestem z niej bardzo zadowolona, mam ją również z polecenia Med Marci, czyli bardzo takiej fajnej pani kosmetolog, która zna się na rzeczy i rzeczywiście świetnie mi się sprawdza. Komu jej nie polecę, to też dziewczyny są bardzo zadowolone, więc jeżeli szukacie czegoś, co chcecie właśnie wykorzystać jako taką pielęgnację raz na jakiś czas, maseczkę w płachcie, to skóra jest zupełnie inna, a te resztki serum ja sobie później jeszcze tak wprowadzam w twarz. Uważam, że jest zdecydowanie warta swojej ceny. Z kolei osobom, które nie lubią inwestować w jednorazowe rozwiązania, chciałabym polecić maskę w słoiczku do wielokrotnego, że tak powiem, użytku. Co więcej, jest to maska krem, czyli taki produkt dwa w jednym. Tutaj to, co jest fajne, to również jest to produkt koreański, bardzo uznanej firmy. I mamy tutaj witaminę E, niacynamid i działanie takie kojące i nawilżające dla skóry. Konsystencja jest niezwykle taka galaretkowata, lekka, więc ja wyciągam sobie troszeczkę patyczkiem, rozprowadzam w rękach i tą wodnistą konsystencję tak jakby rozsmarowuję sobie po całej twarzy. Dzięki tej lekkiej konsystencji, jeżeli nie przesadzę z ilością, to stanowi ten produkt również bardzo fajną taką bazę pod makijaż, przez co mam wrażenie, że jakby lepiej się przykleja podkład do tej bazy tego kremu. Grubszą warstwę możecie nakładać na noc, jest to bardzo fajny produkt, przyjemnie nawilża i odżywia naszą skórę. No i też niacynamid ma działanie łagodzące, więc jak najbardziej polecam. Zbliżając się powoli do końca, teraz Wam polecę płatki pod oczy z marki shangpree. Tak, jeżeli widzieliście mój jeden z ostatnich filmów, gdzie pokazywałam trik z zastosowaniem tych płatków, to na pewno wiecie, o co chodzi.
Natomiast obecnie mogę to potwierdzić, że są to najfajniejsze płatki ever pod oczy, jakie kiedykolwiek miałam. Mają wprost fenomenalne działanie, widoczne gołym okiem, wypełniające, nie są silnie perfumowane, wręcz chyba w ogóle nie są perfumowane, bardzo delikatne, jeżeli chodzi o skład, nie mają jakichś konserwantów. Efekt jest totalnie widoczny na zasadzie takiej, że wypełnia zmarszczki. I to na wiele godzin. Dodatkowo też wypełnia pory. Jeżeli zastosujecie sobie ten płatek najpierw pod oko, później sobie gdzieś tam przeniesiecie, czy to tutaj właśnie na tę linię uśmiechu, czy na lwią zmarszczkę, gdzieś tam na czoło, wszędzie tam, gdzie się borykacie z niedoskonałą skórą, to, to naprawdę działa. I nie tylko przed ważnym wyjściem, ale w zasadzie można tego używać na co dzień. Ja jestem osobiście zachwycona rezultatami, a razem w połączeniu z tym trikiem, który tutaj Wam też podlinkuję, jeżeli nie widzieliście jeszcze tego filmu, no to po prostu jest fenomen. Ja się pozbyłam dosłownie tych zmarszczek poduszkowych, na które zawsze narzekałam i często kiedy pokazywałam zbliżenia rozświetlacza, to były one bardzo widoczne. Teraz się to totalnie zmieniło, także naprawdę polecam. Średnio raz na pół roku polecam Wam zapach, który mi się bardzo dobrze sprawdza i zdaję sobie sprawę z tego, że jest to kwestia totalnie indywidualna, ale może jednak komuś to się przyda, zwłaszcza że święta się zbliżają i trzeba listy do tak zwanego świętego Mikołaja napisać. W związku z czym polecę Wam zapach od marki Yves Saint Laurent Black Opium. Bardzo otulający, ciepły, słodki, mega fajny. Jeżeli ktoś lubi takie klasyczne kobiece nuty, lekko seksowne, to myślę, że może to być opcja taka warta sprawdzenia. Tutaj mamy akordy kwiatu pomarańczy, jaśmin sambak, różne takie, wiecie, słodkie, otulające nuty, troszeczkę ciężkie, ale nie na tyle ciężkie, żeby gdzieś tam męczyły otoczenie, ale dosyć słodkie. Jeżeli szukacie takiego właśnie przytulaśnego zapachu zmysłowego, to myślę, że warto przetestować. No a to, co Wam też polecam, to jeżeli lubicie zmieniać zapachy, to żeby nie kupować co chwilę stu mililitrów czy tam ileś tego, takie mniejsze pojemności nie tylko są korzystniejsze cenowo, ale też wydaje mi się, że i fajnie wziąć gdzieś tam w torebkę, no i przyjemniej jest mieć więcej malutkich buteleczek niż jedną dużą.
Kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje listopadowe rekomendacje. Mam nadzieję, że moje propozycje okażą się dla Was przydatne. Ja się z Wami żegnam bardzo serdecznie. Przypominam o kciuku w górę, o zostawieniu też subskrypcji. No i my się widzimy już w kolejnym filmie wkrótce. Hej!